Cześć, Bajkowy z tej strony. Chciałbym Wam zaprezentować takie oto Kawasaki GTR 1400. Jest to 2007 rok, rocznik motocykla. Motocykl jest calutki w oryginale, naprawdę w super stanie. Tutaj szybka, wszystko czyściutko, ładne, nie jest nic podbijane. Co najwyżej widać na niej krople wody po myciu. Niestety jest pogoda taka, jaka jest i to, żeby wyschło, to bardzo długo. Tak samo lampa czyściuśka. Opony, przód i tył. Bridgestone Battlaxy. Jeszcze są naprawdę w super stanie. Rocznikowo jest to DOT 20 rocznik. Końcówka roku 20. O, dokładnie. Widzicie, motocykl wyposażony jest w trzy oryginalne kufry. Tak się prezentuje. Oczywiście komplet kluczyków. Aktualny przebieg. Jak widzicie, 47 315 km. Oczywiście wszystko sprawne, działające. Samo tutaj. Tylnia oponka. Samo widać bieżnik gruby. Nie zjechana, nie zniszczona nic. Tak samo jak i przód. Bridgestone. Tak się prezentuje z prawej strony. Motocykl czyściutki, zadbany, naprawdę nie ma nawet śladów jakichś użytkowych, jakichś tam rys, zadrapań przy matowień na lakierze, a jest cały w oryginalnym lakierowaniu. Silnik działa perfekcyjnie, mało tego. Silnik jest po pełnym serwisie. Sam wykonywałem regulację zaworów. Rozrząd, wszystko jest jak najbardziej ok. Została wykonana regulacja zaworów, nowe wszystkie uszczelki, nowe oleje. Filtr powietrza jest zamontowany, odpowiednik firmy Cayenne. Także jest wszystko w porządku, świeczki, nie świeczki, tutaj wszystko ok. Oleje, filtry, płyny, wszystko tutaj zostało powymieniane. Także motocykl jest w pełni przygotowany do sezonu i do jazdy. Tak się prezentuje. Jeżeli ktoś szuka ładnego GTR-a, takiego, na którego tylko wsiadać i jeździć, nie inwestować w serwisy, to posiadam dzisiaj taki oto egzemplarz na sprzedanie. Zapraszam.